Hej wszystkim! Jako że 11 bit nie rozpieszcza nas nadmiarem informacji na temat swoich nowych gier, postanowiłem wziąć dostępne materiały na warsztat i spróbować rozszyfrować, co kryje się za enigmatycznym projektem 8, a co za troszeczkę chyba mniej tajemniczą Dolly. Zaczynamy! Na konferencji wynikowej 2020 dostaliśmy materiały ze wszystkich trzech projektów własnych: Eleonor, która później okazała się być Frostpunkiem 2, Dolly oraz P8. Wiadomo, że materiał z Eleonor to był ten teaser trailer, a więc pozostałe sceny, trzy krótkie urywki, muszą pochodzić z pozostałych gier. Tylko jak je teraz przypisać do odpowiednich tytułów? Jestem przekonany, że scena numer 1 i 3 pochodzą z tej samej gry. Przede wszystkim setting tych dwóch fragmentów różni się dość znacząco od tego środkowego, ale jest jeszcze jeden szczegół, który nie pozostawia wątpliwości. Przyjrzyjmy się grzybom, w tym i w tym miejscu. One są po prostu identyczne, więc tę sprawę chyba mamy z głowy. No ale nadal nie wiemy, które fragmenty to P8, a które to Dolly. Idziemy w takim razie dalej. W grudniu 2022 dostaliśmy jeszcze jeden króciutki fragment z okazji podpisania przez 11 bit umowy na wykorzystanie silnika Unreal Engine z Epiciem. Tutaj już oficjalnie potwierdzono, że nagranie pochodzi z P8, więc na tej podstawie można już coś się domyślać. Moim zdaniem setting z rozpadającą się świątynią znacznie bardziej pasuje do tajemniczych lokacji z grzybami niż do kosmonautów. Już odchodząc od tego, że te żagle słoneczne się palą, więc musi być tlen, a te kombinezony wydają się mówić zupełnie coś innego. Jeśli to nie jest dla Was wystarczające potwierdzenie, to mamy jeszcze moje chyba ulubione źródło wiedzy na temat nadchodzących projektów, czyli oferty pracy. Przez ostatnie miesiące, a nawet lata, 11 bit był bardzo aktywny na polu rekrutacji, a na nasze szczęście każda z ofert jest przypisana do konkretnego projektu. I to właśnie ogłoszenia odnośnie Dolly nie pozostawiają złudzeń, który fragment pochodzi z tej gry. O ile w wymaganiach na takiego Environment 3D Artista nie znajdziemy wiele poza umiejętnościami tworzenia hard surface assetów, a więc maszyn, metalowych przedmiotów i tym podobne, to już w ogłoszeniu na AI Designera, czyli osobę odpowiedzialną za sztuczną inteligencję, mamy znacznie więcej. W wymaganiach widzimy, że NPC w grze mają się zachowywać po ludzku. Jeść śniadania, prowadzić rozmowy, spać, ale też używać wind. I moim zdaniem właśnie to ostatnie jest dość mocnym potwierdzeniem, że kosmonauci to Dolly, bo starożytna świątynia jakoś nijak się ma do wind. No spójrzcie na te schody, to nawet Rocky by na nie nie wbiegł, a niestety windy nie ma. Wiele takich małych rzeczy, przynajmniej mi, daje pewność, że fragmenty możemy dopasować tak, jak to widzimy na ekranie. Ale skoro już mamy to za sobą, to może spróbujmy ogarnąć trochę bardziej, jakie to będą gry, jak będzie wyglądał gameplay, może trochę fabuła. Jako że sporo mówiliśmy już o Dolly, to może zacznijmy od niej. Na konferencji inwestorskiej 2.21 dowiedzieliśmy się, że będzie to zupełnie nowe IP, ale będzie to znany gatunek. Tutaj możemy być raczej całkiem pewni, że nie będzie to Tower Defense, a właściwie Tower Attack, jak to było w Anomalii, ani też City Builder, więc pozostaje znany nam z This War of Mine swoisty 11-bitowy survival. W rozmowie z prezesem Przemkiem Marszałem mamy delikatne potwierdzenie, że to właśnie będzie gra survivalowa. Wydaje mi się, że było również wspomniane, że będzie to tylko i wyłącznie single player.
Wydaje mi się, że kombinujesz dobrze w kontekstach tych survivalowych różnych rzeczy. Kombinujesz dobrze w tym kierunku, jaka jest geneza tego zespołu, jacy ludzie to robią.
Kilka dni temu pojawiła się bardzo ciekawa oferta na Senior Writera. Z ogłoszenia możemy się dowiedzieć, że do obowiązków pracownika należeć będzie pisanie głębokich dialogów, które są kluczowe w grze, rozwijanie postaci wielowymiarowych, pasujących do głównego plotu, tworzenie scenariuszy pod cinematiki oraz innych narracyjnych części gry, co w sumie jasno pokazuje, że w grze będzie ciężka, głęboka, wielowymiarowa fabuła. Przeanalizujmy dokładnie, co widzimy na fragmencie, który udało się dopisać do Dolly. W oko od razu rzucają się postacie dwóch kosmonautów. Okej, to teraz dygresja edukacyjna. Wiecie, czym się różnią astronauci od kosmonautów? Astronauci to są ludzie wysłani w przestrzeń kosmiczną przez Stany Zjednoczone, a kosmonauci to ich odpowiednicy z byłego Związku Radzieckiego, ogólnie z bloku wschodniego. Co ciekawe, mamy też tajkonautów, czyli odpowiednicy powyższych, tylko że z Chin. Nie wiem, jak się nazywają ci, którzy mają być wysłani z Indii, ale co myślicie o polskim odpowiedniku? Może Gwiazdonauta? Gwiazdonauta by był spoko, nie? Dobra, nieważne. Wracamy do głównego tematu. Na nagraniu widzimy kratery, z których wydobywa się czerwone światło oraz opary. Daje to jasno do zrozumienia, że to ciało niebieskie jest aktywne wulkanicznie. Widzimy też, że nasi gwiazdonauci majstrują przy jakiejś aparaturze, co skłania nas do tego, że raczej nie są to pierwsze chwile człowieka na tej planecie, a już zdążyli coś zbudować wcześniej. Niestety z tego fragmentu ciężko jest wyciągnąć cokolwiek, co jakby dałoby nam jasną informację, jaka będzie fabuła, ale no, poza oczywistym, że będzie się rozgrywało to w kosmosie, to jeśli to jest faktyczny fragment z gry, to wydaje się, że studio poczyniło duże postępy, bo to naprawdę wygląda bardzo dobrze, graficznie, szczegółowość naprawdę na wysokim poziomie. Wydaje mi się, że pozostaje nam już tylko do analizy tytuł roboczy projektu, czyli Dolly. Jedyne, co się z tym kojarzy, to oczywiście owieczka Dolly, która, jak wszyscy wiemy, została sklonowana. Czy więc fabuła będzie się w jakikolwiek sposób kręcić wokół klonowania? A może wokół owiec? Tego nie wiemy. I niestety to chyba wszystko, czego możemy być pewni na podstawie dostępnych materiałów. Dopóki nie dostaniemy jakiegoś teasera, tytułu czy czegokolwiek, możemy się tylko domyślać, ale tych domysłów mam kilka i chciałbym się z wami nimi podzielić. Po pierwsze, myślę, że gameplay będzie podobnie jak w This War of Mine podzielony na dwie części, odbywające się cyklicznie. Jedna, czyli zarządzanie bazą, czy to w postaci konkretnego budynku, czy może statku kosmicznego, rozbudowa, zajmowanie się potrzebami mieszkańców i tym podobne.
A część druga to ograniczone czasowo misje na powierzchni planet. Ograniczenie może zostać wprowadzone na przykład, nie wiem, za pomocą ilości tlenu, jaką mamy dostępną w skafandrze, lub tego typu rzeczy, może jakieś promieniowanie. Myślę, że gra będzie miała trochę bardziej rozbudowaną fabułę niż This War of Mine, a właściwie dużo bardziej rozbudowaną fabułę, jak chociażby na podstawie tego ogłoszenia na Senior Writera możemy wnioskować. Będziemy musieli coś konkretnego osiągnąć, może nawiązać jakieś połączenie, aby wezwać pomoc lub przetrwać do momentu, kiedy przyleci misja ratunkowa. Na pewno życie w bazie będzie znacznie bardziej rozbudowane, ale jako że będzie to full 3D, to myślę, że raczej będziemy sterować tylko jedną postacią, a nie wieloma, jak to miało miejsce w przypadku Twomu. Także ja na tę grę mam taką wizję. Niestety, tak jak mówiłem, bez teasera, trailera to jest trochę błądzenie po omacku, więc chyba już nie będę dalej w to brnął, ale tak mi się wydaje, że coś w tym stylu może być. Teraz może przejdę do projektu 8, którym wbrew pozorom też wiemy całkiem sporo. Przede wszystkim znamy rodzaj gry. Będzie to TPP akcji, czyli gra typu wspomnianego Control, God of War'a czy na przykład Tomb Raidera. Z ofert pracy wiemy, że w grze mają pojawić się elementy walki i broń. Przy rekrutacji animatorów dużą uwagę przykłada się do szczegółów, jak na przykład animacja włosów czy ubrań, więc szczegółowość powinna być bardzo duża w tej grze. Jednocześnie szukane są osoby potrafiące animować zarówno dwu-, jak i czteronożne stworzenia, więc można założyć, że w grze poza ludźmi pojawią się również zwierzęta lub nieznane nam stworzenia i myślę, że raczej to drugie. Przyjrzyjmy się teraz trzem fragmentom, które wiemy, że pochodzą z P8. Zacznijmy może od sceny z rozpadającą się świątynią. Że to świątynia wiemy z hasła na Steam May the temple answer your prayers in the hour of need, do którego przejdziemy później, albo nie, zobaczymy. Co pierwsze rzuca się w oczy, to to, że świątynia rozpada się do góry, jakby była wciągana przez jakieś niebiańskie siły. Nawet trochę poza kadrem widać światło padające z rozstąpionego nieba. Dzięki temu możemy założyć, że w grze będzie występował jakiś rodzaj magii lub innego rodzaju rzeczy fantasy. Swoją drogą podobną scenę możemy zaobserwować w trailerze Inkwizytora od The Dust, gdzie właśnie cała magia pochodzi od sił wyższych, nieba, piekła, demonów i tym podobnych. Biorąc pod uwagę cały setting tej sceny, do głowy przychodzi świat pełen magii, fantasy, sekt, kultów, może nawet demonów. Podobne wnioski można wysnuć, oglądając pozostałe fragmenty. Roślinność nie występująca na Ziemi ani obecnie, ani w przeszłości, więc musi być to jakiś świat fantasy. Widać, że całość pulsuje jakby magią. Grzyby wydobywają z siebie jakieś pyły, możliwe, że trujące, bo wszędzie dookoła znajdują się porozrzucane ludzkie kości. Dodatkowo pulsujące energią jajo czy tam głaz jednoznacznie utwierdzają w przekonaniu, że w przeciwieństwie do pozostałych produkcji własnych 11 bitu, czyli bardzo realistycznego This War of Mine oraz w sumie science fiction Frostpunka, P8 będzie mocno uderzał w świat magii fantasy, więc i to prawie na pewno wykreowany przez 11 bit, a nie na bazie jakiejś książki czy innego dzieła.
Bazując na tym, co udało się tutaj zebrać, myślę, że gra będzie miała wiele różnych lokacji, ale bez takiego typowego otwartego świata. Gameplay będzie bazował na walce bronią białą, mieczami i tym podobne, ale z dużą domieszką nadnaturalnych umiejętności, może właśnie magicznych. Trochę tak jak właśnie w Controlu było, że konwencjonalna broń, czyli pistolet, mieszał się z telekinetycznymi umiejętnościami bohaterki. Przeciwnicy będą wszelkiego rodzaju, człekopodobne, może też ludzie, zwierzęta z lokalnej fauny oraz może jakieś demony, potwory, coś takiego. Spodziewałbym się rozwoju postaci, może nie typowego RPGa, ale wraz z postępami odkrywania nowych umiejętności magicznych, pomagających w walce i przemierzeniu kolejnych poziomów. Duże prawdopodobieństwo, że w grze będą lokacje, gdzie będzie typowo tylko walka, ale też takie spokojniejsze, gdzie będzie trochę zręcznościówki, może logicznych zagadek, poznawania historii i tym podobnych. Myślę, że możemy się spodziewać też lokacji, w których będą po prostu bossowie, a to wszystko mocno przyprawione intrygującą fabułą z wieloma moralnymi wyborami, więc wydaje się, że można spodziewać się kilku zakończeń. Zdecydowanie skłaniałbym się w kierunku, że będzie to bardzo mroczny tytuł. Niestety nie jestem chyba już w stanie wyciągnąć nic więcej zarówno z dostępnych materiałów, ani tego, co mi się zrodziło w głowie. Na szczęście chyba nie będziemy musieli już tak długo czekać, aż dostaniemy przynajmniej jakąś sensowną, solidną zapowiedź odnośnie którejś z tych gier, ponieważ już w drugim kwartale powinno się coś pojawić. Myślę, że to będzie P8 raczej niż DOLLY, bo mimo tych wielu problemów, o których się mówiło, to jakoś mam wrażenie, że po prostu jest, że prace są na bardziej zaawansowanym poziomie, ale mogę się mylić, nie? Jakby to tylko są przypuszczenia. Dajcie znać w komentarzach, co uważacie o tym, co powiedziałem. Czy też wam się wydaje, że dużo z tego może znaleźć się w grze, czy zupełnie no-no i to jest takie trochę głupoty gadam. A może udało wam się coś zauważyć, czego ja nie widziałem. Więc jeśli macie jakąkolwiek ciekawostkę odnośnie tych gier, też piszcie. I to by było na tyle w tym odcinku Polish Dream. Ja już się z wami żegnam. Trzymajcie się, pa pa.